Witajcie, z tej strony Claoodia. Dzisiaj pokażę, jak wykonać przetarcia w dekupażu. Będziemy potrzebować drewienko, bejce do drewna, pędzel zwykły i gąbkowy, świeczkę, białą farbę akrylową i papier ścierny. Drewienko maluję bejcą i pozostawiam do wyschnięcia. Miejsca, w których chcę zrobić przetarcia, przecieram wcześniej świeczką. Następnie drewienko maluję białą farbą akrylową. Po położeniu kilku warstw farby przecieram papierem ściernym miejsca, w których chcę uzyskać przecierki. W ten sposób w miejscach, które zostały przetarte wcześniej woskiem, utworzyły się ładne przetarcia. Po więcej filmików zapraszam na mój kanał. Do zobaczenia!